Siemaneczko, z tej strony Shaker. Dzisiaj sobie nie gramy, tylko nagrywamy. Poradnik z Pixel Lab. 5 łapek w górę, lecimy z kolejnym odcinkiem. I taki bonus wam powiem. Teraz sobie trochę zgłośnicie telefon czy kompa. Bo telewizor, bo nie wiem, co tam macie. 25 subskrypcji. Więc dajcie sobie. Dobra. I wpadajcie też na mojego Discorda. Link będzie w opisie. Bo za chwilę będzie Discord, więc wpadajcie na mojego TikToka xshaker6601. A my już sobie lecimy. A, i wpadajcie na kanał Alexa Gaming TV. Dobra, bez przedłużania zaczynamy. Dobra, widzowie, jak sobie ustawić, to my ustawimy tak. Teraz możemy zmienić, ja na przykład ustawię shiny i sobie od razu usunę tekst. I patrzcie, image size. Możemy sobie tak jak chcemy, możemy sobie square, możemy sobie na przykład, ale czy tam różne rzeczy, na przykład jakbyśmy chcieli coś wysłać na Twittera, ale to będzie taka miniaturka, którą wrzucę na ten filmik. Nie, to będzie taka przykładowa miniaturka, na przykład sobie, którą możecie zrobić. Ja tylko pokażę, jak robię miniaturki. W sumie też ją zrobię w tym programie, ale trochę oczywiście inno będzie, bo wszystkiego nie zdążę wam pokazać, bo ogólnie miniaturki mi zajmują, nie wiem, jakieś bez gadania jakieś, nie wiem, 20 minut. Nie no, bez gadania jakieś 10 w tym programie, bo on jest łatwy dla takich początkujących. Dobra, i tak ja używam Photoshopa na komputerze, ale to jest taki, jak nie macie programu, to to jest darmowy program. A, i to nie jest żadna reklama, jakby coś.
A tamten filmik, który wstawiłem jakiś pół roku temu, jak robić miniaturki w Pixel Lab, to to jest druga jego część, tylko teraz zamiast obrazy to robić miniaturki. Ok, widzowie, więc teraz sobie zaznaczamy okejkę. Teraz sobie wejdziemy tutaj, nie, tutaj, o. Jeszcze sam bym pogubił. Styles. Teraz sobie wchodzimy. Ja najczęściej wybieram, widzowie, sample takie o. Czyli wszystkie jest sample. I zróbmy na przykład taką o fajną miniaturkę. Oczywiście to będzie taka śmieszna miniaturka dosyć. Ale co z tego? New text. Dobra, skasujemy sobie. Dobra, już jest. Subuj Shakera może być. W sumie zachęcam do subowania mnie. 5 łapek w górę i kolejny film. Wpadajcie na mojego TikToka i dobra, subuj Shakera. Teraz mam takie coś. Sobie wchodzimy w kolor. Więc teraz o tak może być. O taki może być, taki, taki, byle jaki. A my sobie stworzymy oczywiście jakiś inny gradient. Kolor. Tu jest taki. Możemy teraz plus gradient. Pousuwać trochę rzeczy. Teraz mamy fioletowy i taki. To teraz wchodzimy w plus i kolor. Zmieniamy sobie na jaki chcemy. Ja tu ustawię różowy, nie wiem czemu. O, wiem, że pewnie ci, co lubią różowy, znaczy ci, co lubią zielony, to spokojnie też będzie zielony. Nie, ja wiem, co chcę zrobić. Dobra. Tak. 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 O. Plus. Plus kolor jasnozielony. O tak.
Dobra, mamy już takie coś, taką jakby czarną dziurę i teraz sobie wchodzimy w plus. Robimy o tak. Teraz kolor. Wchodzimy. Teraz sobie damy żółty taki o. Możemy sobie tak zrobić. To jest taki trochę nieważne co. Plus. Dla tych, co lubią pomarańczowy, też się znajdzie. Plus. Plus teraz dajmy kolor. Dla tych, co lubią czerwonych, też dajmy. I teraz sobie dajmy o tak. Widzicie, jest sobie shakera. I teraz wchodzimy w Opacity, Effect Shadow, Enabled, Font. Dajmy sobie na przykład jakiś Abril Fat Face. Albo nie, ja dam sobie akurat to. Nie wiem czemu. Style. I teraz sobie dajmy bending. W sumie nie wiem, jak się to wypowiada, ale jak źle powiem, to nie chcę dostać bana, bo widzicie, co tu jest napisane. Więc dajmy sobie na taki poziom. Teraz background. I dajmy sobie na pewno nie to. Nie, takie coś versus takie coś. Ja bym dał takie coś może. Teraz, widzowie, sobie dajmy stroke. Plus a stroke width. Dobra, shadow.
Outer glow. Dobra, tak. Inner shadow. Enabled. Dobra, mamy to teraz emboss. On jest taki dziwny, teraz perspektywa. Enabled. Trochę jeszcze. No, enabled 3D text. Tu enabled depth. Czemu to mi wygląda to pierwszy napis jak Instagram, a drugi jak tęcza? Dobra, kolor sobie dajmy taki o. Gradient. Darken. Sobie dajmy, nie darken, sobie dajmy tu na tyle. Na 8% X rotation. Z rotation. No i proszę bardzo, mamy przykładową miniaturkę. Jeszcze ją sobie ozdóbmy shapesami, czyli kształtami. Można na przykład na takich kwadratach kamerkę wkleić. Można na takich kwadratach kamerkę wkleić.
Ja na pewno tak zrobię. Znając mnie, ja tak zrobię. Jakby coś za niedługo będą takie live'y godzinne lub półtora godzinne. Będzie się działo na tych live'ach, tak więc za niedługo też założę konto na Twitchu. Stickers. Sobie dajmy na przykład tutaj. Nie wiem, po co to zrobię, ale po coś na pewno. Pewno. Dobra, i możemy sobie, widzowie, przepraszam, że się nie odzywałem, sobie dajmy na przykład export image, PNG, a czemu by nie. Sobie damy save do galerii i teraz nam się włączy prawdopodobnie reklama, cięcie. Ale jednak się renderuje. Za chwilę się pojawi reklama. Dobra, już minęła i teraz wchodzimy sobie do galerii. Wchodzimy sobie do galerii. Wyszukaj. Wpisujemy galeria. Wyniki. No i proszę bardzo, mamy galerię. Nie chciałam pokazywać wam moich zdjęć i filmików w galerii, ale mamy tam nasze aktualne zdjęcie. Więc oczywiście miniaturkę. Więc jak poradnik wam się podobał, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę. Jak mówiłem, 5 łapek w górę, kolejny odcinek. Wpadajcie na TikToka, a ja się z wami żegnam. Cześć!